No witam, znajdujemy się w dużym parku w Niemczy. W tym miejscu stała kiedyś fontanna. To miejsce wygląda obecnie tak. Być może jest to związane z przyszłą rewitalizacją parku, a być może z powstającym w tym miejscu przystankiem kolejowym o nazwie Niemcza Miasto. Tak to tutaj teren wygląda. No cóż, fontanna, powiem szczerze, i tak, że tak powiem, straszyła widokiem. No ludzie są na, w szoku, bo widziałem na innych stronach, także co się z tą fontanną stało? No najpewniej to jest właśnie związane z tym, co mówiłem, czyli albo rewitalizacja parku, albo przystanek kolejowy. Z drugiej strony, co do tej fontanny, no to ja osobiście mam trochę sentyment, ponieważ człowiek tutaj przychodził od małego, że tak powiem, do tego parku. Tutaj była huśtawka w tym miejscu, tam była zjeżdżalnia. Wszystko jak widać pousuwane, tylko została piaskownica i stare ławki. No tak to wygląda. Być może, tak jak mówię, no ten park będzie rewitalizowany, ale nie to, żeby tu powstawała jakaś betonoza czy coś takiego, tylko po prostu, żeby to był yy, ładny, odświeżony park, na przykład krawężniki do wymiany i tak dalej, żeby tutaj coraz więcej ludzi nawet o tej porze roku mogło przychodzić. Nowa fontanna na pewno by się przydała, na przykład w sezonie letnim, kiedy są upały, to myślę, że taka fontanna tutaj mogłaby stanąć i spełniałaby swoją rolę. No cóż, jak widać na razie yy, remont, że tak powiem, na pewno jest w planach. No i myślę, że niebawem się okaże, co dalej i jak. No, już siódmego kwietnia tego roku wybory samorządowe. Także zobaczymy, jak tutaj, tutaj prace będą postępować. Dobra, to tyle, co chciałem powiedzieć na temat tego parku i tego miejsca. Ja mówię osobiście, nawet do tej fontanny, która no niestety nie wyglądała już najlepiej w ostatnich dniach, że tak powiem, to jednak mam sentyment i myślę, że wielu z Was również ma. Dobra, to do następnego filmiku. Trzymajcie się i cześć.